No Matrix. Sprawdźcie więcej.
Yeah, hey, yeah. I'm uh, just live a life. Mm, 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 mm. I'm put on the earth just.
Jest czternasta zero siedem. Chciałbym wam pokazać coś takiego, jak modlić się kreatywnie. Można na przykład powiedzieć coś w tym stylu. Oczywiście poezje trafiają do Boga, bo coś takiego kreatywnego. Na przykład: Boże, spraw swą prawą stroną, sprawiedliwą, mówiąc prawdę do wszystkich swą prawą dłonią, według Twojego prawa, aby ta sprawa i jej rozprawa, w rezultacie odprawa i ta cała przeprawa, jak przyprawa, Gdzie pieprzem możesz okazać miłość, a solą okazać szczerość. Spraw, aby wszyscy byli szczęśliwi, prawdomówni, prawdziwi. Spraw, aby wszyscy zaczęli się szanować, wybaczać sobie wszystko, zapomnieć o przeszłości. Spraw, żeby wszyscy żyli przyszłością, żeby każdy wyciągał wnioski i szczerze w stosunku do samych siebie sprawiali też swoją prawą stroną, aby ich życie było jednym wielkim szczęściem, prawdziwym szczęściem od prawdziwej prawdy. Panie Boże, Władco Wszechświata, cała nad świadomością, Ty, który jesteś Królem Światłości, spraw, aby zło schowało się do cienia i stamtąd nie wychodziło, a jeśli by chciało wyjść, to tylko z wybaczeniem i szczerą prawdą od tego wszystkiego, żeby wróciło czarne na białe, znowu się zamieniło. Tak.
I wanna go home. I wanna. I wanna. I wanna.